Z Was się spodziewał jeszcze filmu dnia dzisiejszego? Pewnie nie, ale pojawiło się sporo wiadomości. Ja już wstałem, obudziłem się, tak więc postanowiłem dla Was zrobić taki odcinek informuj, odcinek informacyjny. A jaka najważniejsza informacja? Ano taka, którą tu widzicie na ekranie, czyli Draugen Lansen C do zdobycia dla wszystkich. Oczywiście dla tych, którzy grają w tą grę. Będziecie grać w grę. <laughs> Słuchajcie, Draugen jest do zdobycia. Bardzo fajna maszyna, chyba już, no nie wiem, filmów naprawdę sporo widzieliście na moim kanale z tym czołgiem i powiem Wam, że naprawdę maszyna jest zacna. Od dwudziestego drugiego do piątego stycznia będziecie mogli zdobyć właśnie ten pojazd. Co musimy zrobić? Tak jak zazwyczaj, słuchajcie. Oczywiście tutaj Wargaming się porozpisywał nie wiadomo ile, dlatego że powyszczególniał ilość tam expa zdobytego i tak dalej, i tak dalej. Ale słuchajcie, chodzi o to, że mamy sto dwadzieścia pięć tysięcy expa do wbicia. Przez ile? Przez dwa tygodnie. Tak więc zaczynając od dzisiaj, od dwudziestego drugiego do piątego stycznia macie czas, aby ten pojazd zdobyć. I oczywiście dla tych, którzy grają, myślę, że nie będzie to jakieś bardzo duże wyzwanie. Jak najbardziej pojazd polecam. A mało tego, w moim konkursie a la rozdawnictwie, giveawayu, jak zwał, tak zwał, również te pojazdy będą do rozdania. Pięć pojazdów Lansenów C Draugen będzie do wygrania. To o tym już chyba wiecie. To jest taka najważniejsza wiadomość tego akurat newsa. A jeszcze o czym chciałem Wam powiedzieć, co takiego wydarzy się w miesiącu grudniu, prawie na sam koniec grudnia, od dwudziestego drugiego do piątego stycznia będziemy mogli odebrać nagrodę od Wargamingu, czołg w postaci japońskiego, to jest chyba japoński, taki jest japoński czołguś, taki malutki, taki prezencik dla każdego gracza, poziom trzeci, raczej nic specjalnego, ale hmm, zawsze jakiś przemiał na srebro <laughs> może być. I słuchajcie, teraz kolejna rzecz. Od dzisiaj, czyli od dwudziestego drugiego aż do piątego stycznia, no Wargaming tutaj widzę, próbuje przyciągnąć coraz więcej graczy, tych, którzy są niezadowoleni i pewnie raczej to się im nie uda, no bo jeżeli ktoś jest niezadowolony, no to ciężko go przekupić takim czymś. Mamy losowanie plus minus jeden. Bardzo długi czas, zawsze dawali nam, no na samym początku to był, to był chyba tydzień, później tak skracali do trzech dni, cztery maksymalnie, a teraz mamy, słuchajcie, od dzisiaj, od dwudziestego drugiego grudnia aż do piątego stycznia mamy losowanie plus minus jeden, no bardzo fajnie. Kolejna rzecz, no to tutaj sezon, o tym zaraz sobie powiemy jeszcze. Bardzo dużo jest zniżek i różnych pakietów, paczek, kurczę, z pojazdami, ale tego nie będziemy omawiać, żeby nie drażnić rekina. Dodatkowo od dzisiaj mamy nowy, to chyba jest tak, od dzisiaj, ale jeszcze nie widziałem, żeby to się pojawiło, pewnie później to włączą. Mamy znowu ten tryb choinkowy, ten tryb świąteczny, czyli jeździmy tymi małymi czołgusiami z jakimiś tymi przystawkami, no i jeżeli ktoś się chce bawić, chociaż powiem wam, że ach, powinni pomyśleć nad czymś nowym, nad, nad jakimś nowym eventem świątecznym. Widocznie wszystkie prace skierowali nad bardzo fajną aktualizacją. Oczywiście to jest taka ironia, bo wielu z Was widzę, że nie bardzo czyta moje ironie i sarkazmy, dlatego mówię, że no słuchajcie, tutaj musieli pewnie skierować wszystkie swoje wysiłki po to, aby stworzyć nową aktualizację sześć zero, a już o trybie, nowym trybie, no bo to jest praktycznie rok w rok, jest cały czas to samo. Tego w ogóle pewnie nie brali pod uwagę. Tak więc mamy nowy, stary event. I teraz jeszcze chciałem powiedzieć kilka słów na temat sezonu. Tutaj chodzi o tych trzech gości. Słuchajcie, jeśli chodzi właśnie o ten sezon, jest pewna zagwozdka. Tutaj podawałem, że będą trzy pojazdy do zdobycia, czyli koncept jeden B, owszem, będzie to na siedemdziesiątym piątym levelu, później mamy na ostatnim levelu obiekt dwa sześć osiem wersja piąta, ale musimy wykupić za dwa tysiące chyba golda tego pasa, wtedy te pojazdy zdobędziemy. Dodatkowo, jeżeli ktoś chce zdobyć Stridswagena K, poziom dziewiąty, czyli Szweda, musi wykupić ten najdroższy, czyli tam jest chyba za osiemnaście tysięcy golda. Oczywiście nie opłaca się, bo dla samego jednego czołgu czy jest sens? Moim zdaniem kompletnie nie ma, a to jest naprawdę bardzo duża ilość golda. Tak więc tak to wygląda. Słuchajcie, tak więc tu zdobywamy te dwa czołgi, plus Wargaming dodaje na sam koniec jeszcze jeden pojazd. A jaki to jest pojazd? Ano ten pojazd. Jeżeli ukończymy wszystkie zadania, czyli zrobimy ten setny etap, dostajemy dodatkowo brytyjski czołg średni ósmego poziomu Huntsman Centurion. Tak więc praktycznie zdobywamy trzy pojazdy. Dodatkowo, jeżeli ktoś wcześniej ukończy, ja chyba jestem na siódmym etapie, tak więc jeszcze mam chyba trzydzieści kilka dni, aby to zrobić. Mamy specjalną premię P D razy dwa. Tak to mniej więcej wygląda. Zakończenie sezonu jest dwudziestego szóstego stycznia. Tak więc słuchajcie, jeżeli ktoś gra, taka informacja akurat na dzień dzisiejszy, której jak dla mnie chyba najważniejsza informacja jest właśnie ta, gdzie możemy zdobyć Draugena Lansena C. No i jeszcze bym zapomniał o jednej bardzo ważnej rzeczy.
W tym roku nasza choinka wygląda w ala garażu, nie wiem, w jakimś takim, na takim polu, nie wiem jak to nazwać, wygląda w ten sposób. Śnieżek sobie pruszy, choineczka gdzieś w oddali stoi, tutaj mamy jakieś skały, nie skały. W tym roku tak to wszystko wygląda. Święta, hmm, nie wiem po jakiemu, ale no cóż, jest jak jest. Tak więc na chwilę obecną z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej!